Dobra.
Dobra, to ja to puszczam i zaczynam. Cześć, jestem Ruvine i dzisiaj będę z wami omawiać grę właśnie Szymona, który jest w Goldzie 2 i w tym omówieniu będzie mi pomagać Xis. Możesz się przedstawić, Xis?
Ale to każdy mnie chyba zna, nie? <laughs>
No na YouTubie chyba niekoniecznie.
To nawet lepiej, to nawet lepiej.
Dobra. I jak w ogóle sobie... Aha, to miałam dać na 2 razy speed, żeby było troszkę szybciej. Bo mi się wydaje, że w ogóle początek tu był naprawdę dobrze zagrany.
A ja mogę już mówić o błędach?
To już ten Ziggs ci się nie podoba skrytem, czy co?
<laughs>
<laughs>
Nie podoba mi się to, że on teraz nie kupuje tego drugiego Ziggsa.
No, bo miał na dwójce.
I zostawia jeden golda, który mu nic nie da, a mógłby wbić tą postać na dwójkę.
Mhm. Tak, bo... Mhm, tak, może dostanie Ziggsa kolejnego na kolejnej rolce, nie? W ogóle ja też zauważyłam tu na początku gry coś takiego, że nie kupuję do końca ze sklepu ile ma złota. Bo mógłby sobie...
No i o tym mówię, że teraz ten Aatrox powinien być kupiony wcześniej, ten Ziggs powinien być kupiony.
Mhm. Tak.
Co prawda w końcu mu tam wypada, co tam ma, ale można by to zrobić lepiej. Tak samo teraz, moim zdaniem to powinno się stać, to powinien sprzedać Aatroxa, kupić tylko jednego Gragasa, wejść w level i tego drugiego Gragasa kupić tylko wtedy, jak wygra tą walkę.
Mógłby kupić Vayne i Kalistę. Mhm. Tak. Tak. Tak, tak. No to byłoby najlepsze, to byłoby najlepsze, ale też myślę, że jak on tego nie robi, to mógłby po prostu wziąć tą Vayne i Kalistę ze sklepu, bo i tak nie traci na tym ekonomii, a być może na kolejnej rolce dostanie dwie Kalisty czy dwie Vayne, a tak jakby sobie...
Też fakt. A z moją taktyką zadałby dwa obrażenia więcej, więc każde HP się liczy.
No tak, twoja, znaczy to co powiedziałaś, to jest najlepsza opcja.
Każde HP się liczy.
W ogóle ja bym tu slamowała TF z Gloves na Warwicku.
To nie, to ja bym samował tego Shadow Hoya.
Myślę, że Shadow Hoy też okej. Szczególnie, że potem można Jeweled Gauntlet zrobić i to by były dwa mega uniwersalne przedmioty.
No, to jest jakby, to jest piąta walka, tak? I jakby czwarty sklep, gdzie nie kupujemy wszystkich postaci.
Tak, w ogóle ja myślę, że teraz jak mamy tak dużo złota, to mógłby sprzedać teraz Leonę i Gragasa i mieć po prostu 10 i już robić ekonomię. No, albo kupić postaci z...
No, coś mógłby robić, o tak.
Mhm.
Coś mógłby robić, bo teraz i tak tego Gragasa dostawia.
Tak, a tu mógłby na tą rundę akurat Nunu dostawić, jeśli byśmy szukali takiego najoptymalniejszego place'a, co nie? Bo Nunu jest lepsza od Gragasa, a sprzeda Leonę i nie straci ekonomii na tym.
Ba, wygra walkę, bo ma dwie postacie za trzy jakby.
Znaczy, no to tak, to tak.
<laughs> Ale ten Gragas powinien iść szybciej i teraz powinien być wymieniony na Nunu i jeszcze większy win by był, bo Nunu by zjadł najprawdopodobniej te jedynki i więcej HP zadanie przeciwnikowi, więcej damage'a zabrane.
Ale wiesz. Mhm.
Znaczy no wiecie, o co chodzi. Git. Tutaj jesteśmy z pierwszego miejsca, więc raczej nie powinien.
Mhm.
Okej, wciąż się zastanawiamy, co mamy wziąć. Rundę przed karuzelą od razu wiedzieć, się zastanowić się, co mamy wziąć. Aha, co my kombinujemy?
No i tu na pewno ja bym nie robiła tej jednej rolki.
Znaczy, inaczej. Nawet jeśli bym zrobił, to 10 golda. Gdzie jest 10 golda?
Mhm. No dobra, będzie jeszcze.
<laughs> Będzie 10 golda. Świetnie. Bardzo dobrze.
<laughs>
I znowu trzymamy 3 itemy na ławce.
No tak, no to ale to już mówiliśmy, że tutaj można było Shadow Hoja zrobić.
Naprawdę. Nie bójcie się składać itemów. Nie bójcie się składać O, Aphelios. Jak kupi Apheliosa, to... Co?
I tu na pewno jest bez...
Co? Co? Zaraz, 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 zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Co autor miał na myśli? <laughs>
No, generalnie w takich losowych miejscach nie losujcie. Jeśli jeszcze tam była, nie wiem, że mieliście te 13 zł jedna rolka, powiedzmy nic nie zmieni, ale no teraz kilka rolek, jak moglibyśmy robić za chwilę ekonomię, mieć już 20 i coraz bardziej się rozpędzać, to po prostu
Ale ty się rozgadujesz. To wystarczy powiedzieć tak.
ty się rozgadujesz tutaj.
To wystarczy powiedzieć tak. Budujesz to, co dostajesz w sklepie, a rolujesz po upgrade'y. Nie rolujesz tak o sobie, żeby zrolować, bo to jest marnowanie golda.
Tak, i po upgrade'y się roluje zazwyczaj po wbiciu levela, czyli dopiero w 3-2 byśmy rolowali teraz.
Dalej, nie... Ja roluję wtedy, kiedy mój board jest słaby. Dodatkowo kolejna rzecz, itemów. Nie róbcie tak, bo potem jakby macie dwie postacie, na jednej macie połówkę i potem na karuzeli dostajecie właśnie tą postać i dostajecie item, którego nie chcecie.
Mhm.
Nie róbcie tak, bo to jest...
Mhm. No też właśnie w tym ostatnim filmiku.
No, znowu rolka bez sensu. Znowu rolka bez sensu.
No to jest tracenie pieniędzy po prostu po nic.
No ja rozumiem, że autor chciał iść w karmę teraz po itemach, ale
A chciałam powiedzieć, no tak, szczególnie, że Dawnbringerów dostał, nie? Ale mimo, że tutaj się czepiamy paru rzeczy, to myślę, że ten early game był naprawdę dobrze zagrany. I dopiero ważniejsze...
tak, ale mógłby mieć teraz 50 golda i szósty poziom wbić, tak jak to się normalnie robi i znowu rolujemy bez pomysłu.
Tak. Tak, ale właśnie wydaje mi się, że ten problem główny, przez który Szymon przegrał tą grę, się zaczyna właśnie w tym momencie. Z tym, że nie wbija szóstego poziomu.
Jak dla mnie to on się zaczął przy pierwszej <laughs> rolce, no ale dobra. <laughs> Ale zdarza się każdemu.
No ale wiesz, jak to jest gold, co nie? Więc no takie szczegółowe błędy, drobne błędy aż tak dużo nie zmieniają.
Ja w Goldzie tak nie grałem.
Lepiej się skupić na tych ważnych.
To jest nawet jeśli ci nazdamy, Szymek, i jakby czujesz się źle, platyny grają gorzej, uwierz. Uwierz.
Teraz obraziłeś wszystkie platyny, które to oglądają.
No i bardzo dobrze.
<laughs>
Bardzo dobrze. Jakby ktoś umiał grać, to nie jest platyną. O, znowu to jest...
No nie, no nie mów tak, bo jakby żeby...
Zaraz, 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 stop, bo my tu tak gadu gadu o platynach, a tutaj znowu gold poszedł w nie wiadomo co, bo jakby trzeba było wejść w level całkiem i coś dołożyć, tam był Vel'Koz.
Tak, nie ma sensu rolowania na piątym levelu.
Jeśli ktoś jest ślepy, to nad sklepem jest taki paseczek mały z szansą na dany typ postaci. I jakby tam jest 2% na piątym levelu i na postacie, które mają sens, a nawet jak dwie już wypadły, bo był to Aphelios i Vel'Koz i ani jedna nie została kupiona. Po co my rolujemy w tym momencie? Znowu rolujemy bez sensu.
Tak, jeśli chcemy grać pod karmę, to chcemy rolować po nią wtedy, kiedy jest na nią większa szansa, a nie kiedy jest na nią 5%. Czyli na...
To jest ultimate wisdom. Roluj wtedy, kiedy to ma sens, a nie wtedy, kiedy to nie ma sensu. Zapamiętajcie, dzieci. Dalej. Itemy z Lee Sina mogłyby pójść na Sorakę, bo ta Soraka wywalałaby po 800, a Lee Sin i tak jest na jedynce i mało robi.
Tak. No... Tak, jeśli gracie jakiś board przejściowy, tak jak teraz gramy tutaj tego Lee Sina, który trzyma itemy, to zawsze chcecie, żeby wokół waszego głównego carry, tego przejściowego, zbudować kompozycję.
Robi, ale robi mało. Znowu rolujemy.
A teraz ewidentnie widać, że Lee Sin nie łączy z żadną z naszych postaci wspólnych klas i jest na jedynce, więc to nie jest postać, która się nadaje w tej kompozycji do tego, żeby być carry tymczasowym i trzymać przedmioty. Z tego co pamiętam, to właśnie tutaj też był skipnięty Vel'Koz i myślę, że to by była dużo, dużo, zdecydowanie dużo lepsza opcja, żeby dać tego Vel'Koza na jedynce.
Już to powiedziałem.
Aha, mówiłeś, ale to ja powtórzę. Na jedynce zamiast Lee Sina, bo Vel'Koz działa świetnie z takimi samymi itemami, z jakimi działa Karma, więc będzie super właśnie tą postacią, która będzie trzymać przedmioty dla Karmy.
Okej.
I no z Jeweled Gauntlet czy Infinity Edge i tam zrobimy pewnie za chwilę Blue Buffa, to dużo lepiej korzysta niż Lee Sin.
Dobra, to ja się teraz przyczepię do ustawienia.
Kogo chroni Gragas? Bo przez całą grę jakby siedzi po jednej stronie, a Soraka i Nidalka siedzą po drugiej. I kolejny raz, czemu chronimy się po przekątnej? Rel, okej, rozumiem przekątną, ale czemu jakby Gragas nikogo nie chroni? Tego nie rozumiem.
No i skoro Gragas jest na dwójce, to raczej powinien być przed Karmą, bo Karma to jest nasz główny carry, a zawsze powiedzmy naszego głównego carry chcemy trzymać mniej więcej za naszym głównym tankiem, żeby jak najpóźniej przeciwnicy się do niego dobrali. I teraz ja tu sobie cofnę i myślę, że to jest tak,
Dlaczego wzięliśmy drugi Sunfire Cape? Cavalier Emblem trzeba było wziąć.
no cokolwiek innego. A myślę, że jakby tak, jeśli gracie Sunfire Cap i Morello, to są przedmioty, które się gra przeciwko leczeniu się innym postaciom i wystarczy wam jeden taki przedmiot w grze. Czyli albo macie jeden Sunfire, albo jedno Morello w swojej drużynie. Nie potrzebujecie ani dwóch Sunfire'ów, ani dwóch Morelów.
Po co my rolujemy? Po co my rolujemy? Łopanie! Łopanie!
I ani Sunfire'a i Morella razem też nie chcecie grać. Albo jeden przedmiot taki wam wystarczy. No i to jest ten sam błąd, co mówiliśmy wcześniej, że zamiast robić ekonomię, zamiast wbijać level i rolować wtedy, kiedy mamy większą szansę na mocniejsze jednotki, to rolujemy wtedy, kiedy możecie zobaczyć na szóstym poziomie mamy największą szansę na jednostki za 2 złota.
Cavalier...
Czyli jeśli szukacie jakiejś jednostki za 2 złota, to okej, rolujecie na szóstym, ale raczej wydaje mi się, że Szymon nie szuka żadnej jednostki za 2 złota w tym momencie do tej kompozycji. Więc no to rolowanie nie ma sensu.
No i a mi się też wydaje, że Szymon może być chomikiem. Z tego, co ja tu widzę. Bo mamy 5 itemów na boardzie, które dałoby się włożyć i fajnie zwiększyć szanse na to, żeby Karma wbiła damage, tankowność i tak dalej. A nie robimy tego. Jakby mógłby pójść na przykład Zz'Rot na kogoś, można by Statika zbudować, żeby Karma biła więcej. Jak nie wiecie, co robić z itemami, to nie wiem, poradniki, strony, Ruvine, cokolwiek, <laughs> ale róbcie coś z nimi.
Tak. I też mówiłam właśnie w ostatnim filmiku, że możecie sobie przyjąć taką zasadę, że jeśli macie 4 komponenty na ławce lub więcej, to musicie zeslamować jakiś przedmiot.
To był jeden z gorszych przedmiotów, które się dało zeslamować, no ale okej.
<laughs> Ale przynajmniej został zeslamowany.
Dobrze, to jest... Posłuchał nas, w końcu nas posłuchał. Jest progres.
Tak, i wrzucałam też taki filmik jakiś czas temu o levelowaniu, więc też właśnie jeśli jesteście silver, gold czy nawet platyna, to zachęcam was wszystkich do obejrzenia. I możecie sobie zapisać, który level powinniście mieć w której rundzie, bo level 6 powinniśmy wbić w rundzie 3-2.
A w rundzie 4-1 już powinniśmy być na siódmym levelu. Jeśli nie mamy siódmego levela na tak późnym etapie gry jak teraz, no to raczej będziemy zdecydowanie słabsi od wszystkich innych w grze, którzy prawdopodobnie ten level wbiją. Szczególnie też przez to rolowanie.
Tu tam koleś szedł po 9. level, już szedł koleś. <laughs>
Okej, jedna osoba weszła w dziewiąty, co już? W ósmy.
Znaczy nie weszła, ale 8 i ma 40 golda miała, więc idzie po 9, a my mamy 6, a jak ostatnio sprawdzałem, to 6 postaci to mniej niż 9 postaci, chyba że gramy Hecarima, ale nie gramy Hecarima, więc no, jest jak jest.
A. <laughs>
Co tu się dzieje?
No Shadow Blue Buff i Zephyr. Może lepsze byłoby. Co tu mielibyśmy do wyboru? Redemption i Kieliszek, co nie?
Na pewno i kolejna sprawa, po 5-1 szansa na to, że dostajecie jeden item, jakby połówkę itemu jest bardzo malutka, więc fajnie byłoby użyć tych wszystkich itemów, które dostajecie.
Myślę, że ten Shadow Runaan to też nie, ten zwykły Runaan to też nie była dobra opcja. Bo tam może cofnę.
Po co my rolujemy?
Czekaj.
Za szybko, nie.
Nie, tu cofnęłam chwilę, żeby te przedmioty zobaczyć, jakie były do wyboru. No myślę, że Ionic, no tak, Ionic Spark, ewentualnie Redemption też by było ok, ale myślę, że no Ionic najlepsze, potem Redemption, potem ze szpatuły, a nie, bo to jest Shadowowa, to szpatuła odpada.
Ionic Spark. Ionic Spark, oczywiście. Ja bym wziął Ionic Spark.
No a ten Runaan chyba z tych trzech przedmiotów najsłabiej.
Najsłabiej. Najsłabiej to było nic nie wziąć. Ale znowu tutaj rolujemy, rolujemy i nie wiem, czego my szukamy. Jak szukamy karmy, to fajnie byłoby, bo nie widziałem, żeby cokolwiek przeskautował w tej grze i ja na przykład patrząc na tą grę nie wiem, czy on wie, że czy ktokolwiek gra tą karmę, czy nie i tak dalej.
Mhm.
Dalej trzymamy Sorakę na benchu, a była w sklepie i nie kupiliśmy jej.
No może nie zauważył.
No ja wiem, niektórzy masterzy też robią takie błędy.
<laughs> Nie pokazujmy palcami.
Ja nic nie mówię, ja tak gdzieś kiedyś słyszałem, że tak się dzieje. No. Kolejna sprawa jest taka, że o mój Boże, 5-3, chciałem powiedzieć, że trzeba się przestawiać czasami, bo się wszyscy ustawiają pod ciebie, A tutaj szok i się przestawił, więc nie powiem tego, co ja tego nie powiedziałem.
Przeczytał ci w myślach. Ale no też myślę, że jeśli chodzi o skautowanie, to też Szymon mógłby zacząć zwracać na to uwagę, żeby po prostu nawet jak nie skautować co rundę, bo wiadomo, że to już jest bardziej na wyższym poziomie, ale po prostu...
Niemożliwe. Cokolwiek zrobić. Znaczy można... Najmniej osób przestawia się po karuzeli i po creepach, więc wtedy jest moim zdaniem najlepszy czas na skautowanie, bo mamy dużo czasu i jakby oni się nie przestawiają, bo o tym nie myślą.
No i myślę, że właśnie chociażby od czasu do czasu przejść przez całe lobby, żeby zobaczyć, co inne osoby grają. To myślę, że też by było na pewno warte. No i też w ostatnim filmiku mówię właśnie o pozycjonowaniu się, jak dokładnie to działa, na kogo będziemy grać w kolejnych rundach i myślę, że jeśli Szymon by chciał, to już na naprawdę wysokim poziomie to pozycjonowanie ogarnąć, to mógłby się zastosować.
Ja wiem, na kogo gramy w kolejnych rundach. Ja wiem, na kogo gramy w kolejnych rundach.
Cieszę się.
Na tą osobę, na którą się nie ustawiliśmy. Tak jest zawsze. No.
Dobra. No, czyli wydaje mi się, że głównym błędem tej gry to było to nie pójście w poziom, wtedy kiedy powinniśmy pójść w poziom i cały czas strata golda na rolki, które nam nic nie dają tak naprawdę. Więc myślę, że tutaj właśnie główną rzeczą, nad którą Szymon mógłby teraz popracować, żeby być lepszym graczem, to jest właśnie ogarnięcie, kiedy się idzie w level i na którym levelu jest najlepiej rolować, jeśli chcemy jakąś postać dostać. Czyli no po karmę najlepiej byłoby zrolować na 8, bo karma jest za 4 złota. No i może to właśnie skautowanie i pozycjonowanie, żeby nie grać całej gry na jednym ustawieniu postaci, tylko właśnie patrzeć, jak są ustawione inne postaci i też w czasie gry właśnie to też jest ważne, żeby sobie patrzeć, jak jednostki działają, jakie mają umiejętności, żeby wiedzieć, jak się przestawić, czyli że jeśli na przykład gramy karmę w lewym rogu, a będziemy grać na gościa, który gra Zyrę, który mają w prawym rogu, no to chcemy karmę przestawić tak, albo Thresha.
Albo Thresha. Nie zapominajcie, że Thresh istnieje.
Tak, i wiele różnych innych postaci, na które też musimy zwracać uwagę na pozycjonowanie.
<laughs>
Też możemy właśnie zacząć o tym myśleć, jak one stoją. Szczególnie jeśli już mamy golda, to to pozycjonowanie się...
Możemy zacząć myśleć. To jest piękna rada.
<laughs> Tak, ale nie, myślę, że naprawdę od golda to już jest taki poziom, że to pozycjonowanie zaczyna odgrywać jakąś tam rolę.
Możemy zacząć myśleć. Tak?
<laughs>
<laughs> Ja w platynie widzę co innego. <laughs>
Dobra, no to myślę, że te najważniejsze rzeczy...
Ale z dobrych stron za to fajnie, że robił jakiekolwiek itemy, bo niektóre osoby nic nie robią, więc fajnie, że Budował itemy pod kompozycję od razu, w którą mniej więcej chciał iść, tak?
Mhm.
I miał dobre itemy, bo ten Jeweled Gauntlet, tak? Było zeslamowane na tym Lee Sinie dosyć szybko, więc to jest fajne. Co prawda było na Lee Sinie, a nie na przykład na Sorace albo komukolwiek innemu. Ale to jest dobre. Dalej fajna rzecz była taka, że nie zastanawiał się długo nad tym, w co iść, tylko popatrzył, o, dostaję to i już wiedział, że pójdzie w karmę, bo niektórzy jest piąty stage, a oni jeszcze nie wiedzą, co robią w grze.
Mhm.
Albo herbatę piją, ewentualnie Kubusia z wodą.
Z wodą rozcieńczonego.
<laughs> Z wodą.
<laughs>
Tak, więc poprawa zarządzania pieniędzmi to jest do zrobienia. Chwila posiedzenia na jakimś lolchessie czy innym builderze i próby po prostu ustawienia postaci tak, jak to się powinno robić, bo faktycznie na wszystkich stronkach z buildami, plus na Discordzie, wbijać na Discorda, tu naprawdę fajne rzeczy się dzieją i jest darmowy coaching, jak ktoś chce, reklama, no, ale w każdym razie na wszystkich builderach jest zawsze mniej więcej ustawienie, jakie jest preferowane na dany build. Fajnie byłoby na to popatrzeć, bo założyłbym się, że Gragas stoi sam na froncie, jak gramy karmę. <laughs> Także to chyba tyle.
Mhm. I myślę też, że fajnie było to early zagrane, bo od początku i to, że włożył Morganę razem z Lee Sinem miało sens, bo to dawało mu synergię i to, że potem to uzupełniał właśnie o Brawlerów, Dawnbringerów i tak budował ten board od początku, myślę bardzo też sensownie to early game.
Metodą pociągową. Metodą pociągową robię.
<laughs> Tak.
Tak.
No, dobra, to ja myślę, że będziemy kończyć już tą analizę.
Autorskie. <laughs>
Mam nadzieję, że Szymon nie poczujesz się jakiś zniechęcony czy cokolwiek.
Ja dopiero zacząłem. Nie no. Nie, ja myślę, że Szymon wbiłby platynę 2, tak jak gra, więc
Hmm.
<laughs> no, taki mem trochę.
Dobra. Także no, dzięki Xis za pomoc w tym i papa.
Akurat. No to fajnie.